Witajcie, kochani, w czasie Bożego Narodzenia, to znaczy w oktawie. Ale jest środa, dlatego chciałbym z wami pomodlić się Lectio Divina psalmem numer dziewięć, czyli tak po kolei. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Cię, prowadź nas, napełnia nas radością. Niech Twoje Słowo, Słowo Boże, przemienia i uświęca nas. Ave Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Psalm dziewiąty. Chwalę Cię, Panie, całym sercem, opowiadam wszystkie cudowne Twe dzieła. Cieszyć się będę i radować Tobą. Psalm będę śpiewać na cześć Twego imienia, o Najwyższy, bo wrogowie moi się cofają, padają, giną przed Twego oblicza. Boś Ty przeprowadził mój sąd i wyrok, zasiadając na tronie sędzio sprawiedliwy. Zgromiłeś pogan, zgubiłeś występnych, imię ich na wieczne czasy wymazałeś. Upadli wrogowie w wieczyste ruiny. Miasta poburzyłeś, przepadła o nich pamięć. A Pan zasiada na wieki, swój tron ustawia, by sądzić. Sam będzie sądził świat sprawiedliwie, wyda narodom bezstronny wyrok. Niech Pan będzie ucieczką dla uciśnionego, ucieczką w czasach utrapienia. Ufają Tobie znający Twe imię, bo nie opuszczasz, Panie, tych, co Cię szukają. Psalm śpiewajcie Panu, co mieszka na Syjonie. Pośród narodów głoście Jego dzieła. Bo mściciel krwi pamięta ubogich, pamięta, nie zapomina ich wołania. Zmiłuj się nade mną, Panie, spójrz, jak mnie poniżają ci, którzy mnie nienawidzą. Ty, co mnie wyprowadzasz z bram śmierci, bym głosił całą Twą chwałę w bramach córy syjońskiej i weselił się Twoją pomocą. Poganie wpadli w jamę, którą wykopali, noga ich uwięzła w sidle przez nich zastawionym. Pan się objawił, sąd przeprowadził. W dzieła rąk swoich uwikła się występny. Niechaj występni odejdą precz do Szeolu. Wszystkie narody, co zapomniały o Bogu. Bo ubogi nie pójdzie w zapomnienie na stałe. Ufność nieszczęśliwych nigdy ich nie zawiedzie. Powstań, o Panie, by człowiek nie triumfował. Osądź narody przed Twoim obliczem. Przejmij ich, Panie, bojaźnią. Niech wiedzą poganie, że są tylko ludźmi. Amen.
To była medytacja. Teraz będzie medytacja, przepraszam. Wcześniej to było co? Lectio, czyli czytanie. Teraz medytacjo, czyli proszę Cię, Panie, niech Duch Święty powie mi w milczeniu, co tym słowem chce przemówić dzisiaj, szczególnie do mnie. No, przyznam wam się, że dzisiaj te słowa szczególnie wpadły mi właśnie w serce. Ufają Tobie znający Twe imię, bo nie opuszczasz, Panie, tych, co Ciebie szukają. I właśnie ta ufność, to, że mnie szukają, że szukają ludzie Boga, to właśnie jest taka dla mnie jakby podpowiedź, że nawet jeśli czasami nie odczuwam emocjonalnie tego, że się modlę, że tak jakaś radość mi sprawia ta modlitwa do Pana Boga, że, że pomimo tego ufność jest ważniejsza, że ta ufność w moim życiu y, doświadczę, jeśli nie za każdym razem, to tak jak właśnie teraz przed chwilą wam czytałem, bo nie opuszczasz, Panie, tych, co Cię szukają. Trzeba szukać Pana. Jeśli na, nasza wiara, jeśli moja wiara cały czas jest tylko na jednym poziomie, nie chcę szukać, nie chcę czytać coś nowego, coś odkrywczego, coś, co wzmacnia moją wiarę, tak jak teraz to robimy właśnie poprzez modlitwę Słowem Bożym, tak właśnie szybko szatan kradnie nam te słowa. Dlatego to było medytacją, a oracjo właśnie związane z tym słowem, z tym, co przed chwilą powiedziałem do was. Panie Boże, dziękuję Ci, że dajesz nam się odnaleźć. Dziękuję Ci, że pomagasz mi poprzez Słowo Boże modlić się do Ciebie. Dziękuję Ci, że Ty mnie kochasz nieskończoną do wielką miłością i że pragniesz nas, pragniesz dla siebie, bo dla siebie nas stworzyłeś. Panie, prowadź nas wszystkich, abyśmy poznawali coraz bardziej Ciebie i tak jak święci mówili, dzięki temu, że poznajemy Pana, abyśmy coraz bardziej Cię kochali. Amen. To była oracjo, trzecia część, a czwarta kontemplacjo, czyli tak jak zawsze wam wspominam, to na dłuższą część, może na pięć dziesięć minut, zależy jak kto uważa w sercu, ale to właśnie nie szukać jakichś słów dla Pana Boga, ale bardziej nastawić jakby swoją duszę na słuchanie tego, co Pan Bóg powie.
No i na końcu podziękowanie. Panie Boże, dziękuję Ci. No, to wszystkiego dobrego, jeszcze udanego Sylwestra, ale o tym powiem jeszcze w następnych dniach. Pa, pa!